Drodzy Państwo, po pierwsze, tu jest wiele jakby nieporozumień. Inicjatywa nazywa się bezwarunkowy, po angielsku unconditional income guarantee income, czyli bezwarunkowy dochód gwarantowany. Od 4 lat w Unii Europejskiej, w 15 krajach, w szczególności w Niemczech, Austrii, trwa debata na ten temat. I do dzisiaj oczywiście nie ma jasnego i wyraźnego stanowiska, acz powstała na bazie traktatu z Lizbony inicjatywa europejska, która musi do końca grudnia uzyskać 1 milion podpisów obywateli europejskich, czyli obywateli krajów członkowskich Unii Europejskiej. I wtedy my złożymy do parlamentu i to będzie musiało, do Komisji Europejskiej i będzie musiało być przepracowane. W Polsce przedstawicielem tej inicjatywy jest Stowarzyszenie Dom Wszystkich Polska. Merytorycznie. Sprawa właśnie ma się tak, jak pan to mówi. Bezwarunkowy dochód gwarantowany to nie znaczy, że wielki bogacz będzie miał gwarantowany ten dochód, bo jak widać, on będzie miał, to będzie dochód dla osób, które nie osiągają tego dochodu. Prawda? Tylko na czym on polega? Że w przypadku emerytów, tych, którzy tego nie mają, to nie musi być 1000. To w warunkach polskich może być i 2000, tylko my nie mamy możliwości dzisiaj wyliczenia. To dopiero powinna na zlecenie Komisji Europejskiej wyliczyć polskie Ministerstwo Finansów. To polega na tym, że wypłaca zarówno państwo, jak i pracodawca. I to później wchodzi w koszty. Krótko mówiąc, jeżeli mamy pracowników, którzy w swoim wynagrodzeniu za pracę by nie osiągali tego bezwarunkowego dochodu gwarantowanego, prawda, no to wtedy państwo musi im dopłacić. Ale pracodawca może zaliczyć to, co on wypłaca w ramach bezwarunkowego dochodu gwarantowanego do kosztów uzyskania. Czyli pracodawca ma interes w tym, żeby całości wypłacać. Wtedy on płaci mniejsze podatki. I to w ogóle jest inicjatywa, która jest związana z nowym ujęciem solidaryzmu społecznego i nowej formuły kapitalizmu. Przecież te wszystkie, ja wczoraj brałem udział w debacie w Warszawie ze związkami zawodowymi, ta cała formuła relacji pracodawca, pracobiorca, związki zawodowe, płaca minimalna, to są formuły XIX-wieczne.
Jak związki zawodowe walczą o płacę minimalną, to już nie walczą o emerytury. Prawda? Jak pracodawca nie będzie w stanie zapłacić płacy minimalnej, to zwiększy się ilość bezrobotnych. A ci bezrobotni już nie interesują związków zawodowych. Dlatego ten bezwarunkowy dochód gwarantowany to jest nowa forma aktywności i solidaryzmu społecznego w warunkach XXI wieku. Nowa forma. Jeszcze raz powtórzę. Dotyczy to tych, którzy nie osiągają. To byłaby forma uzyskiwania dochodu, co by promowało, znaczy uzyskiwania dochodu, co zmniejszałoby opodatkowanie, co powodowałoby u przedsiębiorców innowacyjność, bo tam są jeszcze formuły te innowacyjne. Po drugie, w warunkach kapitalizmu siłą rzeczy będzie zwiększała się ilość ludzi, którzy nie są w stosunku pracy. Tak jak dzisiaj w Polsce to zjawisko jest umów śmieciowych, prawda? Inaczej mówiąc, w ramach tych umów śmieciowych ten bezwarunkowy dochód musi być. Tylko nie zawsze musi być świadczenie pracy takiej formie tradycyjnej. A czym jest chociażby aktywność w organizacjach pozarządowych, aktywność społeczna, samopomocowa dla sąsiadów? Rozumiecie Państwo? Wzajemnie, jeżeli są staruszkowie i wzajemnie sobie świadczą usługi poprzez gotowanie wspólnego obiadu. W jakimś tam domu mamy, pewnie w Poznaniu jest to samo jak w Warszawie, przez to, że różne pokolenia zamieszkują, to są takie dzielnice, gdzie mieszkają same staruszki. I chodzi o tą formę ich jakby wspomagania, gdzie bezwarunkowy dochód gwarantowany jest formą aktywności. Ale żeby była jasność, to co Państwu mówię, to są wszystko idee. My byliśmy jako DWP w Berlinie na demonstracji, braliśmy udział również w debatach i to wszystko jest w stanie, powiedziałbym, konstruowania. Konstruowania. Natomiast nam się wydaje, że ten spór, taki spór kapitalistyczny na robotnika i kapitalistę, jak dzisiaj na pracodawcy i pracobiorcy, gdzie mają sprzeczne interesy, on musi zniknąć. Dlatego, że w dzisiejszych warunkach wysoko zaawansowanej technologicznie gospodarki ten spór nie istnieje, bo często nie wiadomo, kto jest pracodawcą, kto jest pracobiorcą. A po drugie, interesy ich są spójne. Pracodawca chce najlepiej zarobić, chce mieć zysk, a pracobiorca najlepiej zarobić. Ale żeby zysk miał pracodawca, musi mieć najlepszych pracowników, wysublimowanych technologicznie, przykładowo jakichś tam programistów komputerowych. Żeby ich mieć, prawda, musi im właściwie zapłacić. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje mi się, drodzy Państwo, zapraszam do debaty na ten temat. Znaczy, to nie jest inicjatywa ani lewacka, ani libertańska. Chociaż niektórzy z tych dwóch jakby orientacji ideowych do niej się przyznają. To jest inicjatywa obywatelska. I Szauffenberg, którego bardzo cenię, on jest profesorem nauk społecznych z Uniwersytetu Warszawskiego, ale on ma taką proweniencję właśnie myślenia o tym w kategoriach bardzo lewicowych, osób wykluczonych i stąd ta jego koncepcja. Ale jeszcze raz powtórzę, że ona nie jest jedyna. My będziemy nad tym dyskutowali, natomiast zacznijmy rozmawiać o tych sprawach nie w kategoriach wykluczenia, a włączenia. Jak mamy, to dzisiaj w Polsce widać, jak mamy komisję trójstronną, to pracobiorcy, czyli związki zawodowe nie chcą rozmawiać, prawda? Stawiają postulaty i tak dalej. Chodzi o to, żeby zrozumieć, że my mamy wspólny interes. Wspólny interes i to można powiązać.